Nie tak dawno rozpoczęliśmy nowy rok. Jest dopiero końcówka stycznia, tak naprawdę ostatni jego dzień, ale jesteśmy u progu czegoś nowego, czegoś, co dopiero ma się przed nami otworzyć, czegoś, co wciąż jeszcze w jakimś sensie jest przed nami tajemnicą. Nie wiemy wszystkiego na ten temat, co przyniesie nam ten nowy rok. I warto też sobie uświadomić, że w tej niepewności, w tej nowości towarzyszy nam też przez cały czas Ewangelia. Spójrzcie, że przez tych kilka ostatnich tygodni, pierwszych tygodni nowego roku, towarzyszyła nam Ewangelia Świętego Marka, w której co tydzień poznawaliśmy jakiś aspekt z początkowej działalności Pana Jezusa. Zawsze wtedy, kiedy coś nowego się zaczyna, kiedy na przykład mamy rzeczywistość powyborczą, jest nowy rząd, formułuje się nowy Sejm, wtedy wszyscy z zapartym tchem czekają na to, co nowy premier powie w swoim expose, czyli jakie będą jego pierwsze pomysły, jego pierwsze założenia, co tak naprawdę otworzy przed nami w momencie, w którym wszystko się zaczyna. I takie same możemy mieć oczekiwania, kiedy patrzymy na Ewangelię, kiedy patrzymy na postać Pana Jezusa, kiedy wsłuchujemy się w to słowo, z którym On do nas przychodzi. Ten początkowe fragmenty Ewangelii Świętego Marka pokazują to, co Pan Jezus będzie robił przez całe swoje głoszenie. Zwróćcie uwagę, że te słowa, które dzisiaj słyszeliśmy, opis wydarzenia w synagodze w Kafarnaum, to jest taki moment, po którym można się wiele spodziewać, po którym można wiele oczekiwać. Pan Jezus przyszedł do swojego nie tyle rodzinnego miasta, ale do miasta, w którym zamieszkał. Przyszedł do synagogi po to, żeby robić to, co do niego należy, czyli głosić słowo. I jak słyszymy już w pierwszym zdaniu, zadziwił tym wszystkich, którzy w synagodze byli po to, by tego słowa słuchać, bo nie mówił w taki sposób, jak oni byli do tego przyzwyczajeni. Mówił z mocą, mówił tak, jak ktoś, kto ma władzę, jak ktoś, kto ma potęgę, jak ktoś, kto ma siłę, jak ktoś, kto wie, że to, co mówi, wypływa wprost z niego. I możemy sobie zadać pytanie o to, co dzisiaj ta Ewangelia mówi nam w tym momencie, w którym my jesteśmy. Co Pan Jezus swoją postawą, swoim głoszeniem, co Marek swoim opisem tej sytuacji chce nam dać jako chrześcijanom, stęsknionym przecież słowa, stęsknionym tego, z czym Pan Bóg przychodzi do naszego życia, stęsknionym życia, stęsknionym nadziei, co chce nam dać. To, co rysuje się dzisiaj przed nami wyjątkowo, to jest moc, z jaką Pan Jezus przychodzi. Zwróćcie uwagę, że To, w jaki sposób mówi do złego ducha, wyganiając go z człowieka, to nie jest żaden dialog, to nie jest żadna negocjacja. To jest proste, mocne stwierdzenie: milcz i wyjdź z niego. Pan Jezus nie jest partnerem w rozmowie dla złego. Pan Jezus nie jest jakimś równoważnym elementem, jak czasem bywa, że ulegamy takiej pokusie myślenia o tym, że jesteśmy gdzieś pośrodku dwóch sił walczących ze sobą. To nie są dwie równorzędne siły. Pan Jezus dzisiaj wprost na samym początku Ewangelii demonstruje, że to On jest tym, który ma władzę. To On jest tym, który z miłości do człowieka, z troski o nasze zbawienie, z troski o nasze uzdrowienie, będzie nieustannie podejmował walkę w kierunku tego, żeby każdego i każdą z nas wyzwolić spod zła. Zobaczcie, ta Ewangelia zaczyna się od uzdrowień, zaczyna się od momentu, w którym Pan Jezus działa już nie tylko słowem, ale działa też całą swoją mocą, uzdrawiając czy to fizycznie, czy duchowo. Później będzie też uzdrawiał, przywracając życie. Zły nie jest żadnym partnerem do rozmowy z Bogiem. Zły nie jest kimś, kto może nam zagrozić, dlatego że każdy i każda z nas jesteśmy objęci opieką samego Boga. Pan Jezus po to przyszedł na świat, po to stał się jednym z nas, żeby nas ocalić z tego, co jest naszym największym zagrożeniem, czyli z ulegnięcia kłamstwu, z którym przychodzi do nas zły, próbując odwrócić naszą twarz od wpatrywania się w samego życiodajnego Boga, tego, który jest miłością, który jest zbawieniem, który jest nadzieją, której tak bardzo potrzebujemy. Więc za każdym razem, kiedy dotkną cię wątpliwości, kiedy będziesz czuć, że to wszystko się jakoś rozsypuje, że gdzieś to, co w tobie pozostaje, to jedynie pustka i ciemność, bo tego zła jest już tak dużo, że ono ci się wydaje ogarniać z każdej strony, to wtedy przypomnij sobie te słowa, z którymi Pan Jezus zwrócił się do złego. Milcz i wyjdź z niego. Milcz i wyjdź z niego, bo go kocham, bo pragnę go ocalić, bo chcę dać mu życie, które nigdy się nie skończy. Taki jestem, bo jestem miłością. Z tymi słowami dzisiaj, na początku tak naprawdę tego, co przed nami wciąż jest tajemnicą, na początku nowego roku, wciąż jeszcze, w pierwszych jego tygodniach, przychodzi Pan Jezus. Warto za tym słowem pójść, warto w to słowo się wsłuchać, warto dać się temu słowu poprowadzić, zwłaszcza wtedy, kiedy dotkną nas wątpliwości, kiedy przyjdzie lęk, kiedy przyjdzie niepewność, kiedy będzie się wydawało, że zło zwycięża. Ono zwyciężyć nigdy nie może, dlatego że jesteśmy w rękach Boga, przed którym każda istota i ziemska, i podziemna będzie musiała kiedyś zgiąć swoje kolano. Jesteśmy zwycięzcami, bo jesteśmy prowadzeni i trzymani za rękę przez samego Boga.